Cześć i czuwaj, z tej strony Artur i mam dla Was kilka najciekawszych harcerskich newsów. Po pierwsze, przed nami harcerskie lato, dlatego pamiętajcie, że wiele środowisk w całej Polsce umożliwia zapłacenie za obóz harcerski bonem turystycznym. Koniecznie zapytajcie w swojej drużynie lub hufcu czy chorągwi, czy i jak możecie to zrobić. Przypomnijmy, że bon turystyczny to dokument elektroniczny, który można wykorzystać tylko do końca marca 2022 roku, a uprawniający do kwoty 500 zł na każde dziecko. Po drugie, jak już wspomniałem, harcerskie lato przed nami, a to oznacza, że przed nami piękne wspomnienia. Ale żeby takie wspomnienia się pojawiły, konieczne będzie prawidłowe zorganizowanie obozu czy kolonii. Przypominamy, że wszystkie zasady bezpieczeństwa, wytyczne epidemiczne, a także poradnictwo harcerskiej akcji letniej i zimowej znajdziecie na stronie w intranecie ZHP pod adresem halic.zhp.pl. Po trzecie, coś dla instruktorów, ale nie tylko. Niedawno otwarto to zgłoszenie na kolejny moduł Harcerskiej Akademii Rozwoju Pedagogicznego, czyli HARP. Dobre wieści są takie, że wracamy do formuły stacjonarnej w Warszawie. Jednak czym jest HARP? To kształcenie drużynowych instruktorów ZHP na poziomie akademickim. Projekt Akademii Pedagogiki Specjalnej imienia Marii Grzegorzewskiej w Warszawie oraz Związku Harcerstwa Polskiego daje niepowtarzalną możliwość zdobycia profesjonalnej wiedzy pedagogiczno-psychologicznej, dzięki której wzrosną kompetencje kadry ZHP. Przez ponad 2 lata w 7 różnych modułach szkoleniowych będzie mogło uczestniczyć 350 drużynowych instruktorów ZHP z całej Polski. Więcej szczegółów jak zawsze na zhp.pl. Dzisiaj stoję tutaj przed Wami bez munduru, bo przynajmniej tutaj żar leje się z nieba. Dlatego pamiętajcie, aby dbać o siebie przez cały czas na różne sposoby. W końcu nie chcemy się przegrzać, prawda? A to już wszystkie harcerskie newsy na dziś. A że widzimy się dopiero za jakiś czas, to życzę Wam spokojnego i pięknego harcerskiego lata. Cześć, czuwaj!